Nigeria w końcu wprowadziła wizy elektroniczne. <laughs> Oni przekładali ten termin wielokrotnie. Wysocy pozycją ministrowie i urzędnicy nigeryjscy mówili, obiecywali, że ten system w końcu powstanie. On został odkładany przez kilka miesięcy i te daty były zmieniane. Natomiast mamy go od 1 maja. Możecie Państwo aplikować o wizę do Nigerii, wizę elektroniczną. System działa, chociaż to działanie to jest trochę dużo powiedziane, natomiast tak, działa. Działa. Trzeba mieć troszeczkę cierpliwości, bo on działa dosyć wolno, wiesza się, trzeba pewne kroki powtórzyć, natomiast można powiedzieć, że oficjalnie został już uruchomiony. Mamy kilkanaście rodzajów wiz, na tę chwilę 13, natomiast Nigeryjczycy zapowiadają, że dodają nowe kategorie wizowe i pojawią się wkrótce. Wizy są dosyć drogie, ponad $200 trzeba zapłacić za wizę, tak więc dosyć dużo. Dosyć dużo też mamy załączników, które trzeba dołączyć do tej wizy elektronicznej. Wyciąg bankowy czy inne załączniki, które Państwo musicie zebrać od firmy zapraszającej, osoby zapraszającej, czy też zebrać tutaj przed samym złożeniem wniosku wizowego. Tak więc ten wniosek wydaje się trochę skomplikowany. Zapowiedzieli, że z kolei rozpatrywanie wniosku będzie dosyć krótkie. Zaklinają się Nigeryjczycy, że to zajmie około 2-3 dni. Natomiast ja rekomenduję, żebyście Państwo o tę wizę aplikowali dużo szybciej. Oczywiście zapraszam do kontaktu do nas, chętnie w tej sprawie pomożemy.